Cześć. Dziś niedziela. Troszkę pomurowałem, zrobiłem 11. warstwę do końca, tą, którą ostatnio miałem do zrobienia. I tutaj 12. warstwę już robiłem nad oknami, żeby jak najszybciej dojechać do nadproży, no bo tutaj już, tutaj na tej warstwie już będą nadproża. I chciałem tutaj jeszcze dojechać na tej warstwie, więc zostało mi dokończenie tu na końcu i tam wstawię bloczek na narożniku przy drzwiach, jeden bloczek wyżej i lecę z powrotem 13. warstwę już na tej ścianie, żeby też móc nadproża wstawiać. Tutaj nadproża z tej strony są troszkę wyżej, bo tu są duże okna, a tu są takie okna, gdzie głównie są po to, żeby było jak się siedzi, żeby było fajnie widać. Tutaj biurka będą stały dwa, jedno, drugie no i tutaj stół będzie stał, nie? A tutaj łazienki, więc też nie musi być jakoś super, nie wiadomo jak wysoko. Ale to będzie w porządku moim zdaniem. A tutaj będzie 2,30 do nadproża, więc też to już ta ściana to już dla mnie jest mega wysokie okno, jak takie będzie. Zapierałem ściany. Tutaj przenosiłem dzisiaj, dziś nosiłem bloczki, przyniosłem dwie palety ponad. Zostało mi jeszcze 3,5 do przeniesienia. No i przy okazji tutaj tak układałem, żeby móc zaprzeć te rury o te palety. Tu może dołożę zaraz jeszcze ze dwa bloczki, bo tak licho to <laughs> wygląda w porównaniu do tych palet. A z tej strony pozapierałem kantówkami. O, możecie zobaczyć, tutaj tak wygląda. Tam gwóźdź jest wbity i tak w każdą tak zrobiłem. Bo się obawiałem się, że wiatr może tą ścianę przewalić, a tego bym chciał uniknąć. Więc kantówki miałem, rury miałem, więc wykorzystałem i pozabezpieczałem. Teraz to może sobie spokojnie czekać do nadproży, które być może na koniec tygodnia się pojawią.
Cześć. Jest 7:10. Jest mgła i jest ciemno nadal. Także <laughs> nieźle. 7:11. Ja się już przygotowuję i lecę 13 rząd. 13 rząd bloczków po stronie wysokich okien. I mam nadzieję, że już w sobotę będziemy wstawiać nadproża. Patrzcie, pokażę wam trik, którego się nauczyłem. Bo ja ten worek otwierałem nożem, nie? A to przesada. To jest takie zakończenie, a to jest takie zakończenie, nie? Widać, o. Tu wkładacie palce. Cyk. O, i już otwarte. <laughs> I można sypać. Taka to filozofia. Możecie to nawet oderwać już sobie, o. Zanim zacznę dalej murować, kontynuować murowanie, to dzisiaj chciałbym zająć się uszczelnieniem, tutaj hydroizolacją trzpieni i słupa. Tutaj jak widzicie już wstępnie sobie wymiotłem. Tutaj posprzątałem troszkę tę powierzchnię. Tak samo przy tym słupie, czy przed samym malowaniem przemiotę raz. I tam jeden mamy. I tutaj. Tu musiałem podsypać piaskiem, bo mi się woda w tym miejscu zbiera. A to nie może być aż takie mokre, tylko tam pisało, żeby było wilgotne. Więc wilgoć nie przeszkadza, ale żeby wodą to nie zaciekało, nie? Więc tutaj sobie taką <laughs> barierę zrobiłem dla wody. No i tutaj też, tak jak widzicie, nie? Ogólnie plan jest taki, żeby podmalować tutaj, tu zajechać troszkę, tu na tyle, na ile możliwe zajechać i tak samo, no w każdym miejscu, nie? No, także idę teraz zapoznać się z... Czy wstępnie już się zapoznałem, ale pokażę wam ten specyfik. To jest ten produkt, który Bartek używał na swoim kanale i ja w sumie też na niego się zdecydowałem. To jest taka masa uszczelniająca, szlam uszczelniający. I tutaj z tyłu jest napisane, że podłoże musi być no, chłonne i może być wilgotne, utrzymywać wilgotne do rozpoczęcia aplikacji. No to idealnie u mnie plus 5 stopni. Gdzieś tu było napisane temperatura plus 5, plus 25. U mnie jest nawet dzisiaj więcej niż 5, więc jest to idealny czas na aplikację tego specyfiku. I niby na metr kwadrat schodzi od 3,2 do 5 kilo. Ja sobie policzę zaraz, ile tam mam metrów kwadratowych, bo chyba mam z pół metra kwadratowego. To nie będę wsypał tego nie wiadomo ile, a najwyżej dorobię sobie. Więc pewnie wsypię, nie wiem, z kilogram i doleję troszkę wody, bo tu jest napisane, że litr wody na 5 kilo schodzi, nie? 5 litrów na 25, no to litr na 5 kilo. Ja tam wrzucę z 200 ml i kilogram na początek tego specyfiku, zobaczę, jak to wychodzi i takie coś będę aplikował. Tu mam ławkowca, który myje sprzęt, ale może go użyję i tu mam pędzelek, żeby dojść w jakieś miejsca. No i będę nakładał, nie? I tak, ja mam 4 trzpienie po 24 cm razy 4, to mamy 0,23 metra kwadratowego, 0,23 i 0,24 razy 0,7 plus 0,23. No to mamy niecałe pół, 0,4 metra kwadratowego. Zaraz sobie policzę. Razy 5. 2 kilo. 2 kilo i 400 ml wody jakoś. Dobra. Dam na razie tyle. To jest ze 300 ml. Jak widać niedużo. I teraz 2 kilo tego specyfiku. No nie mam wagi, ale to musi być pewnie gęste. Więc trzeba trochę tego dać. Jeszcze dolałem z 50 ml wody maksymalnie. I się zrobiło już takie fajne, płynne.
Drugi trzpień pomalowałem. Tak to wygląda. Taką grubszą warstwę tu nakładam trochę. No, dobra. Dolałem jeszcze ociupinkę wody i już jest troszkę... Już się łatwiej nanosi pędzlem. No ale ławkowiec to przesada przy takich małych tych, bo to ławkowiec ledwo wejdzie w to. No, tak to wygląda trzeci trzpień. Moim zdaniem jest ładnie zabezpieczony. Podmalowane pod papą również, tak z, nie wiem, z 10-15 cm z obu stron. Pamiętajcie, żeby zacisnąć hamulec na rusztowaniu, jak będziecie takie mieć, bo jest dużo bezpieczniej niż bez hamulca. Bez hamulca jakoś tak się chwieje to rusztowanie. Ok. Po 3 sobie ładuję, bo i tak potem muszę zejść i przesunąć rusztowanie. Dobra.
Dobra, przesuwam rusztowanie i lecę dalej. Ostatnie wycięte. Dobra, wycięliśmy wszystkie nadproże, znaczy miejsce pod nadproże. I teraz tam jeszcze dokręcimy deski, bo zapomnieliśmy. I działamy dalej. Patrzcie, to jest ta warstwa szlamu. Już ładnie się zaschła. Gruba warstwa wyszła, muszę wam powiedzieć, a na raz malowałem. Patrzcie zresztą sami, grubo wyszło. O, tu też, także myślę, że to jest wystarczająco zabezpieczone przed podciąganiem wilgoci. A teraz kręcimy mieszankę na tutaj wypełnienie tych szaluneczków śmiesznych. Będziemy polewać pierw wodą, żeby tam wypłukać te pozostałości po tym pyle z bloczków. Będziemy zalewać i później będziemy układać na tym będziemy układać nadproża.
Tutaj zabezpieczyliśmy jeszcze, bo to będą spore nadproża, tu będzie 2,10. To jeszcze dokręciliśmy prostopadle deskę na tutaj wkrętach FI6. Tak, chyba one się tak nazywają, to są szóstki w każdym bądź razie. Szóstki 10 długości centymetrów. One trzymają się dużo lepiej, wkręcają się lepiej w bloczka niż te piątki 70 mm. Tu będzie 2,40 nadproże, więc dużo większe i tutaj zrobiliśmy taką kontrę i ten, tu przekręciliśmy też, żeby wytrzymało, żeby nic się nie stało dla pewności. No i tu tak samo przykręcone będzie trzymać chyba. <laughs> Mam nadzieję. Nadproża 120, 120, tak, nad garderobę. Tutaj mamy 180, tu mamy też 180, tu jest 210, 240 i 150. No, trochę tego mamy do targania. No, mam. Nadproże będziemy mieli cofnięte o 6 cm względem muru. Tak z kierownikiem rozmawiałem, że mogę tak zrobić. Z kierownikiem, z konstruktorem. Także nie musimy szalować specjalnie od dołu. W tamto długie nadproże 210 rzuciliśmy dwa pręty dwunastki, tak jak kierownik radził. Tutaj w to 180 nie wrzucamy nic, bo nie musimy. Krzywe są strasznie, powiem wam. Robimy tak, żeby dół mamy odmierzony na równiutko, nie? Z każdej strony. I jest ten sam poziom. A jak wychodzi tutaj, czy tutaj, czy tu, to już nieważne. Powiem wam, że one są strasznie krzywe. Zobaczcie sobie nawet, o. Widać, nie?
Są mega krzywe. Dlatego to w ogóle jest chyba z centymetr wyżej od tego, nie? A są na tym samym poziomie. Więc to na zaprawie kolejna warstwa, tutaj bloczka, półtora warstwy jeszcze będzie, no to ta pierwsza pójdzie na zaprawę, żeby to wyrównać. O. I tak wygląda wypełnione nadproże. Wrzuciliśmy we dwóch 240 cm nadproże i teraz będę tutaj domierzał kołka wstawimy, znaczy no tą słup, nie? Taki drewniany słupek, żeby podtrzymywał to zbrojenie od dołu, to nadproże. Więc teraz będę docinał właśnie. 122, czyli ja sobie utnę minus deska 120, minus deska 118 i coś tam na klina zostanie. 118. O. Godzina 16:35. No i pracujemy z czołówką. Działamy do końca. Jeszcze zostało do zasypania to nadproże, znaczy tutaj do uzupełnienia i tam dwa.
Cześć, zobaczcie kolejnego dnia, jak wyglądają nadproża zamocowane. Efekt naszej pracy wczorajszej.
Zaczyna to wyglądać bardzo dobrze. To już widać, jakie to okno będzie duże. Okno łazienki. Drugiej łazienki. Do naszej pracowni, gdzie będziemy sobie siedzieć. Tu będą biurka. <clears throat> No. Takie coś. Dużo pracy wczoraj. 7 godzin wczoraj to robiliśmy. No, to jeszcze z góry pokażę wam, jak to wygląda. Fajnie, co? Ja jestem mega zadowolony. Dzisiaj trochę łopatki i ręce czuć, bo jednak było trochę tego dźwigania, powiem wam. Było, było. Póki jesteśmy tutaj razem, to planujemy wstawić dzisiaj zbrojenie trzpieni. Prócz tego jednego tam, bo tam nie ma się jak trzymać, ale tu pod ścianą sobie przymocujemy, żeby już były i tam, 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 żeby już były zamocowane te trzpienie i no i przygotujemy sobie wszystko. <clears throat>
Założyliśmy zbrojenie trzpieni. 4 trzpienie. Zamocowaliśmy taką deseczkę, żeby się nam nie przewaliło na łeb. I tak to wygląda. Tutaj połączenie ze starterem. Będziemy wiązać tam w przyszłości. No, takie rzeczy. Także tam, gdzie widzicie, to jeszcze tak, dwie warstwy bloczka, tak? Dwie warstwy bloczka i wieniec. Wieniec kończy się tak z 10 cm od góry trzpienia. No teraz no będzie widać. No i tak właśnie wyglądała nasza praca nad osadzaniem nadproży i teraz dalej będziemy murować ostatnie 2,5 warstwy jakoś tutaj nad tymi nadprożami. Dzięki, cześć.